Witajcie, mamy 13 marca. Jestem od 7 w terenie i przyszedłem na miejscówkę, co ostatnio znalazłem dwunastaka. No i rozglądam się za drugą tyką do pary. No i podszedłem na tą miejscówkę zupełnie od innej strony i jakieś 50 metrów od miejsca, co podniosłem tego dwunastaka, natknąłem się na tyczkę. I to chyba będzie do pary. Z daleka rzuciła mi się pieczęć w oczy. Ładnie zaświeciła. Ale ładnie leży. Wydaje mi się, że to będzie para. Tamten to dwunastak, a tutaj mamy dziesiątaka. Identyczna korona. Tak, to na pewno będzie para. Tak, to będzie parka. Na 100%. Jeszcze w domu porównamy. Ale ja już widzę, że to jest para. No identyczna korona. Będzie parka dwunastaka nieregularnego. Pieczęć też taka sama. Tutaj jest taka wypustka na pieczęci. Ale zajebiście. I ten jest cały niepołamany. Też jakieś kilo 800. Udało się. Udało się znaleźć i sparować parkę. Mega dzień. Trzymajcie się, darz bór. Zaczął padać deszcz. I to są chyba łzy szczęścia lecące z nieba. Tu mam tego dziesiątaka. Idę sobie taką... Ale emocje. Zapuszczoną starą drogą. Patrzę w prawo. A tu leży zrzut. Ósmak. Ale jaki zajebisty. Jaka piękna barwa. No ile minęło? 20 minut. I jakieś niecałe 100 metrów jestem od tamtego miejsca, co podniosłem tego. Ale piękna tyka. No takiego ósmaka to nie mam w kolekcji jeszcze. Jaka piękna barwa i korona.
Podnosimy. Ej. No kurwa. Sorry za przekleństwo, ale jestem w szoku. No to jest stary zrzut. Zeszłoroczny. I on tutaj przeleżał? No kurde, bez jaj. Jaki piękny, taki piękny zrzut przeleżał. I w ogóle jest... No ja byłem pewien, że to świeży zrzut. No kurde, no nie wyglądał. Dopiero po pieczęci widzę. Ale faza. No jest taki delikatny nalot zielony. Ale to tylko w jednym miejscu. Nigdzie nie jest obgryziony. No i jeszcze w takim miejscu. Co prawda, no to nie jest uczęszczana droga. No ale widać jakieś ślady. Coś jeździło, jakiś ciągnik. I nikt go nie zauważył. Jego waga to no 2 kilo będzie miało, myślę. Piękny, uperlony. Jeszcze nie wyszedłem z ekscytacji po tym, jak tego znalazłem. A tu następny. No ten ósmak jest dłuższy od tego. Coś niesamowitego, no coś niesamowitego. Uff, ale się worek rozwiązał. Długo nic. I już 4 świeże. I taki piękny zeszłoroczny. No jak świeży wygląda. Żeby nie pieczęć, to świeży zrzut. Piękny. No to dzisiaj Jägermeister musi być otwarty. Konkrety. Ten ma piękną barwę i uperlenie. A ta z kolei jest czarna jak smoła. Kozak.